Rosati już tego nie ukrywa. Potwierdziła plotki w sprawie brata Julii Roberts. Weronika Rosati, 41 L. Od dłuższego czasu zapowiadała, że pojawi się w filmie u boku gwiazdora, mającego na koncie nominację do Oscara i Złotego Globu. Wreszcie wyjaśniła, kogo miała na myśli. Weronika Rosati należy do osób, które przetarły szlaki polskim aktorom w Hollywood. Zanim Daniel Olbrychski zagrał u boku Angeliny Jolie w Salt, Rosati miała już za sobą debiut u Davida Lyncha. Hollywoodzka kariera Weroniki Rosati nabiera tempa. Od tamtej pory uważa się za aktorkę bardziej amerykańską niż polską. Zadbała też o to, by jej córka, której nadała imię Elizabeth na cześć swojej idolki, Elizabeth Taylor, przyszła na świat jako obywatelka USA. Jak tłumaczyła Rosati, mogła pozwolić sobie na poród w luksusowej klinice Cedars Sinai w Los Angeles, dzięki przynależności do amerykańskiej gildii aktorów, która zapewnia jej ubezpieczenie medyczne. Wprawdzie zagraniczna filmografia Weroniki nie poraża wiodącymi rolami, jednak aktorka ma na koncie udział w produkcjach, w których zagrały największe hollywoodzkie gwiazdy. Weronika Rosati poznała słynnych aktorów. Na planie serialu Luck spotkała się z Dustinem Hoffmanem i Nickiem Nolte w filmie Last Vegas, w którym Rosati przypadła rola kelnerki. W głównych bohaterów wcielili się Michael Douglas, Robert De Niro, Morgan Freeman i Kevin Kline, a na planie filmu It's Not Over, w którym Weronika zagrała główną rolę kobiecą, miała okazję pracować z Christopherem Lambertem. Na tym nie koniec hollywoodzkich sukcesów Rosati. Jak niedawno ujawniła, na planie najnowszej produkcji, w której też grała kluczową rolę, spotkała się z gwiazdorem o uznanym dorobku. Jak wyznała w pytaniu na śniadanie. W Los Angeles teraz kręciłam film, grałam główną rolę. Miałam ostatni dzień zdjęciowy i gram u boku aktora, który był nominowany do Oscara i do Złotego Globu. Weronika Rosati pokazała zdjęcie z Ericiem Robertsem. Nie wspomniała wtedy, o kogo dokładnie chodzi, za to krótko później pochwaliła się, że dostała rolę w filmie z innym aktorem z ważną nominacją na koncie. Kończę zdjęcia w Stanach do filmu z nominowanym do Oscara aktorem.
Właśnie wysłałam zapytanie do produkcji, czy mogę zdradzić, o jaki projekt chodzi, ale jeszcze nie dostałam odpowiedzi. Natomiast film, o którym pisano, z Mickeyem Rourke, jest na etapie przedprodukcji. Dopiero będziemy mieli do niego zdjęcia, ale to jest prawda i potwierdzam, że będę w obsadzie tego filmu. Rourke był nominowany do Nagrody Akademii Filmowej w 2009 roku za rolę w filmie Zapaśnik. Został też za nią uhonorowany Złotym Globem, a tajemniczy gwiazdor, o którym Rosati wspominała w pytaniu na śniadanie, może poszczycić się tylko nominacją. Za to, jak się właśnie okazało, aż trzykrotną. Wszystko wyjaśniło się, gdy Rosati w końcu ujawniła jego tożsamość. Na swoim Instagramie zamieściła zdjęcie z Ericiem Robertsem, bratem Julii Roberts, nominowanym do Oscara i Złotego Globu za Uciekający pociąg, a do samego Złotego Globu za Star 80 i Króla Cyganów. Zdjęcie opatrzyła komentarzem. Tak się cieszę, że w końcu mogę się tym podzielić. Prawie skończyliśmy nagrywanie i nie mogę się doczekać, aż zobaczycie nasz film. Na razie nie mogę ujawnić więcej szczegółów, ale to będzie niezła zabawa. Co za przyjemność grać z legendarnym Rickiem Robertsem, laureatem nagród, nominowanym do Oscara i Złotych Globów.